Masz tyle spraw na głowie. Niepotrzebne ci kolejne długotrwałe procedury i skomplikowane formularze. Chcesz, żeby było prosto. Tak właśnie jest z nami. Nasz cel to uprościć ci życie. Z nami prosto kupisz ubezpieczenie. Składkę za polisę dla mieszkania, domu lub samochodu obliczysz nawet w 60 sekund. Zdjęcia samochodu do ubezpieczenia autokasko zrobisz telefonem i szybko prześlesz przez aplikację. Gdy już prosto kupisz, twoje polisy trafią do portalu Mój Allianz. To pozwoli ci prosto nimi zarządzać. W serwisie będziemy ci udostępniać korespondencję dotyczącą twoich ubezpieczeń. Dzięki temu będziesz mieć ją pod ręką nawet podczas wakacji. Wystarczy, że wejdziesz przez link, który wyślemy ci SMS-em lub mailem. A gdy zgłosisz szkodę z ubezpieczenia auta, domu lub mieszkania, zyskasz podgląd swojej sprawy w aplikacji Asystent Szkody. Samo zgłoszenie szkody też jest proste. Zrobisz to w kilku krokach przez formularz na naszej stronie. Wypełnisz go szybko, nawet jeśli zgłaszasz roszczenie z ubezpieczenia na życie. Potem od razu zaczniemy zajmować się Twoją sprawą, a Ty możesz odpocząć i mieć pewność, że będziemy z Tobą w kontakcie. Zwykle, jeśli zgłaszasz szkodę dotyczącą samochodu, mieszkania lub domu w godzinach naszej pracy, już w 2 godziny od zgłoszenia możemy Ci przedstawić wycenę. Gdy podasz nam numer konta i zatwierdzisz kwotę, przelejemy ją w ciągu 2 dni roboczych. Prawda, że to łatwe? Z nami jest prosto. Ten materiał dotyczy możliwości zakupu i obsługi ubezpieczeń oraz zgłoszenia roszczenia z ubezpieczeń na życie z oferty Towarzystwa Ubezpieczeń Allianz Życie Polska S.A. oraz zgłoszenia szkody z ubezpieczeń majątkowych z oferty Towarzystwa Ubezpieczeń i Reasekuracji Allianz Polska S.A. Więcej szczegółów znajduje się na stronie www.allianz.pl.